O, i właśnie to, o czym mówił pan doktor wcześniej. Pod koniec wojny coraz więcej żołnierzy austriackich. Okazało się, znaczy był taki stary, było takie stare, taka anegdota. Po co Pan Bóg stworzył Włochów? Odpowiedź, żeby Austriacy mieli z kim zwyciężać. Okazało się, że w tym wypadku nie jest tak do końca, że to jednak Włosi byli dość twardym przeciwnikiem i spuszczali dość często lanie oddziałom austriackim. Tutaj mamy zdjęcie jeńców, żołnierzy austriackich rannych, którzy dostali się do niewoli włoskiej. Pan doktor już pokazywał to zdjęcie. Wśród nich było wielu Polaków, znaczy różnie się oblicza, około 40 tysięcy Polaków znalazło się w niewoli we Włoszech. Dla nich zostały stworzone już później, pod koniec wojny, zostały stworzone dwa obozy. Kiedy już we Francji była organizowana armia polska we Francji, postanowiono wykorzystać ten kontyngent, który siedzi w obozach. Te 40, to było około 43 tysiące, panie doktorze, pamięta pan? Ilu było tych jeńców?
Zdaje się na pamięć.
<laughs> Dobrze, więc proszę uwierzyć, że około 40 tysięcy, nie będziemy się o te... Więc ich zgrupowano w dwóch obozach jenieckich. Koło Neapolu, Santa Maria di Ventera Capua, di Capua Ventera, przepraszam, i tuż obok Turynu w La Mandria di Chivasso. Tutaj mamy właśnie, to jest dwór w La Mandria, który został przekazany dowództwu Armii Polskiej we Włoszech. I tutaj mamy kolejne zdjęcia. Na początku nie było jeszcze mowy o tym, że będą tworzone oddziały. Na razie oni byli w obozach jenieckich, ale już zgrupowani właśnie z myślą o tym, że za chwileczkę zostaną wcieleni do Armii Polskiej. Tutaj mamy bardzo ciekawe zdjęcie, no bo czymś trzeba było tych żołnierzy zająć. No były musztry, były jakieś pogadanki, no ale było bardzo wielu wśród tych żołnierzy. Nie zapominajmy, że oni tam pochodzili z Galicji, w wielu wypadkach no, to byli analfabeci, więc zorganizowano kursy dla analfabetów. I tutaj mamy takie właśnie, pod tym namiotem mamy kurs dla żołnierzy nieumiejących czytać i pisać, więc uczono ich od razu po polsku, nie musieli, znaczy na szczęście nie musieli się już uczyć niemieckiego, tak jak ich poprzednicy, znaczy czy starsi koledzy, którzy chodzili do szkół austriackich, prawda? Więc sobie zaoszczędzili to. Szpital.